Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. Kolejne przygody. Godzina 8:20. Boczek się na jajecznicę robi. I w dniu dzisiejszym poszukiwania na Tamizie. Pierwszy dzień na 100% Wandsworth. Jadę na spotkanie z Mańkiem o 10 i przynajmniej jakieś 4-5 godzinek poszukamy. Kończą mi się już powoli zapasy. I boczek z jajkami to są takie już taka końcówka. <laughs> Dlatego znowu jajecznica z rana kolejny raz. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. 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 Znowu się zapowiada dzisiaj upał. I to taki srogi. Te samoloty non stop tu latają. Tamiza, woda schodzi. Idealnie będzie. Godzina do miejsca docelowego. No i jest jegomość. Jakaś kobita jedzie. Tu też jakiś facet. <laughs> Co to się dzieje? Jestem już na miejscu. Mam 150 metrów, ale tu jest ładnie. No jak woda jest, pewnie jest jeszcze ładniej, bo umówmy się, to dno nie wygląda zbyt fajnie, ale ogólnie okolica jest fajna. I tam jeszcze jest taki malowniczy kościółek za chwilę. Chcielibyście mieszkać na takiej barce? Przycumowana na stałe. Ciekawe, czy to kiedyś wypływało stąd. Czy to już tu na stałe osiadło. Kurde, jakie tam jest wnętrze. Jaka kuchnia. No, chciałbym to odwiedzić wewnątrz, wiecie o co chodzi. Tutaj kuchnię ktoś ma. Tam jest takie, wiecie. No nie mam wam tego jak nagrać. A kto to tam na dole jest?
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Plus 10 do fantów na Tamizie. I mam tego kluczyka, o którym Maniuś mówi. I jeszcze Arek do nas idzie.
Dobrze, snajper.
Snajper, samuraj.
Samuraj.
Arek jeszcze przyszedł.
Ja do niego kurwa samuraj ksywa, ja do niego snajper.
Może być snajper. Zemścimy się na snajpera.
Zobaczymy, co to wyszło. Jakaś dziwna rzecz. A ten ciężarek ołowiany. To na takie srogie ryby.
O, to na jakiegoś kurde wieloryba chyba.
No. Detektor nie wykrył, a oko wykryło. I jest dużo... O, ja mam połówkę.
Ja mam tylko połówkę. Maniek, ty wiesz, z czego to jest, nie?
To jest taka gra, oni w kulki grają, ale ja nie pamiętam jak ta. To taki w całych woreczkach można kupić, no.
Gra, ale po prostu gra w kulki. No.
Ja myślę, że to dzieci gdzieś wrzucają.
Połówka. Tam mój detektor i ja mam jakiś problem emocjonalny, nie umiem znaleźć żadnych kolorów. Wlazłem tutaj, już trzecia moneta. I mamy starego funta, także nagrywam. Ale to jest taki zwykły, bez żadnych palm, bez niczego. Widzicie go z bliska. Zacząłem sobie usuwać to żelazo takie dziadowskie, które tu jest. Takie duże. I wyszedł mi taki mały token. WC. Widzicie WC, nawet nie muszę go z bliska pokazywać. Także jak będę chciał skorzystać, to Tamiza mi udziela jednorazowej zgody. Zaczynam nie lubić tego miejsca, ogólnie Wandsworthu przez te helikoptery. Ciężarek ołowiany. Finalnie dużo do szczęścia nie potrzeba, ale te fajki mogłyby być ładniejsze. <laughs> Dłuższe takie, wiecie, z 30 cm. Taka bieda, że aż wstyd odnotować. Pierścionek z rozwalonym miejscem na oczko. Jakiś odpust. Maniek przed chwilą znalazł tam ładnego tokena, a ja tutaj teraz mam, wiesz, płaska blaszka, nie? I już widać jakieś tutaj napisy.
No, dawaj, myj go.
Myjemy dziada. Koło <laughs> tego się uśmiechał do nas. Ale będzie w super stanie. Będzie w super stanie.
Chodźcie, chodźcie do pana.
Oj, oj, oj. Dobra, podziałamy przy nim trochę i się włączę. Słuchajcie, kawałek ołowiu i wyszedł z tego ołowiu statek i teraz mi Maniek opowiada o sytuacji z Titanikiem, co tam było ostatnio w telewizji.
No, z tą kapsułą właśnie, co tam ludzie, no myślę, że już zginęli, nie ma szans, żeby ich tam znaleźli w ogóle. Nawet na głębokości 4000.
No.
Ale ty, to zmienia fakt, gdzie leży Titanic.
<laughs> No. Ołowiany, bo ołowiany, ale jest zabawka.
No ale zobacz, oni gdzie indziej szukają może.
No. Weszliśmy w to miejsce, bo wyszedł ten token, krążymy tu i tak gadamy z Mańkiem, że psychicznie jak to widzimy, to nam się odechciewa, bo są takie luźne kamienie i człowiek by nawet, wiesz... A to przez przypadek gdzieś tam wejdzie i akurat coś widzie. I mi się wydaje, że to jest baba na wózku. Baba na wózku, 1700 rok. Zaraz ją umyjemy. <laughs> To tak jak u sapera byliśmy na skarbie rzymskim i jak się denara wytegowało, to się myło Roma. <laughs> Podlazłem na miejscówkę taką, gdzie jest taka płuczka. Dość mocno tutaj eroduje ten teren i znalazłem skamielinę. Jeszcze nie wiem, co to dokładnie jest, ale jest to jakieś żyjątko, jakaś część rafy koralowej sprzed kilku milionów lat. Ciekawa sprawa. Teraz mam taki ołowik w kształcie rozwalonego rewolweru. Tu jest tak jakby ten zamek, nie? Nie zamek, tylko tam, gdzie się te naboje wkłada. Magazynek? Nie wiem, jak się to fachowo nazywa. Maniek robi sesję, bo znalazł ładny pierścionek. A ja mam monetkę z harfą.
Z harfą. 2 pi. Nie stara, ale rzadko się. 1971. Jestem dobre z jakieś 100 metrów od miejsca, w którym wychodzą klucze i znalazłem... O, o. Tamiza. Weź mi się strać z tym mułem. Jest. I znalazłem klucz. Bramach 0800 970 1603 DPS. Także ma reklamę przy okazji. Maniek tam jakąś piłkę znalazł. Wykaraskał go. Wykaraskał ją. Tam idzie samolot. Teraz kopnie tą piłkę. Pum! A ja tu znalazłem babę na wózku fartinga. Jak ona się tu znalazła i uchowała koło tego klucza? Znalazłem taką półczkę i tak patrzę, detektorem trochę posznupałem, mówię dobra, wyłącz, popatrz. No i namierzyłem monetę. Namierzyłem monetkę i co to będzie? A dupa, nie moneta. Nawet moneta nie jest, cholera. Przed chwilą wykopałem taką monetę, ale nawet jej nie nagrywałem. Prawdopodobnie jest baba na wózku, ale tak wytarta, że szkoda gadać. Ale tu jest ciekawa rzecz. Widzicie te ząbki? Trzeba to ładnie rozłupać. O! I zobaczymy, co to jest. Tak on wygląda finalnie po wyczyszczeniu. Dognębiamy jeszcze to miejsce, gdzie nam tutaj te tokeny wyszły. Usuwamy sobie te jakieś tam żelastwa i tak dalej. I mi w przepięknym stanie wyszła jedna druga pensa. Była cała czarna ta moneta i odłupałem panierę i widzicie, w jakim stanie jest. Igiełka. Po kopaniu żeśmy przyszli na plac zabaw się pobawić. <laughs> Bawimy się na placu zabaw. No teraz Maniek robi ten małpi gaj. <laughs> Idziemy już na pociąg, ale chciałem wam pokazać rowery w Londynie. Idealnie za ile? Za 8 minut pociąg. Mój się chyba trochę spóźnia. Wylazłem już z pociągu. Tamiza już przybierła mocno. A co to tam płynie? Co to jest takie czarne? Widzicie to? I to płynie nie w tą, no nie w tą stronę, co powinno, bo teraz woda przybiera. Aż poczekam i zobaczę, co to jest. To jest chyba worek na śmieci. Fałszywy alarm. Bo ostatnio Polak znalazł w walizce zwłoki. Jakiś hinduski. Jest i mój domek. A się cieszy na moje powitanie. Ciach. Oj, dzisiaj tu w tym busie to jest masakra. Trzeba temu jakoś zaradzić. Trzeba co najmniej temu zaradzić. Uno. Pyk.
Robimy obiad! Ups, ale buchło. Zagotować 3 litry wody, wrzucić i przytrzymać go 2 minuty, nie dopuszczając do wrzenia. Ok. Woda się gotuje. Ja sobie muszę przygotować jakąś łyżkę. O, to jest dobry pomysł. I miskę. Na te pierogi. Ała! Na te pierogi. Bo 2 minuty mam tylko je wrzucić, rozumiem, tak? Jak już wypływają chyba i się utrzymują u góry, to już są chyba dobre, nie? No minęła z półtorej, maksymalnie 2 minuty, jeszcze minutę potrzymam. Zlewamy wodę. Salt. Tak chyba będzie dobrze. Und pepper. Bon appetit, monsieur. Ale to było dobre, kurde. Żebym się najadł, tylko 400 gram, a żebym się tak najadł, tak mi ryj szczypi po tej, mam taką sól od widza, jakąś z chili, z czymś tam, kurde, dobra jest. Plus ten pieprz. O, panie. Pokąpane, pojedzone, posprzątane, pogaszone i przemieszczam się do Mańka, bo jutro o 5 trzeba wstać, żeby jechać na pole szukać. I ja nie będę wstawał tutaj o 3:30. O, jeszcze muszę zamknąć tam. Nie będę wstawał o 3:30, żeby dojechać do Mańka, tylko o 5 się obudzę i pojedziemy po prostu. 52 minuty. Pyk od strzała. Wsteczny to jest tak. U Mańka są darmowe parkingi, tylko problem jest taki, że tam <laughs> często nie ma jak stanąć. A jeszcze tym kolosem cholera, jak dziadkiem nie miałem jak stanąć tam niekiedy. U Mańka, jak jeszcze wtedy nie było niskiej emisji u niego. Co to się stało? Gdzie ja jestem?
U Majka!
U Mańka.
<laughs> Na włościach.
I Maniek mnie przestrzegł, że odnośnie tego, co w poprzednich odcinkach mówiliście, że nie mogę stawać, jak jest pod prąd, to nie mogę w drugą stronę stawać, bo jest mandat.
No.
Maniek mi jeszcze mówi, że musi być do 50 cm, nie może być powyżej 50 cm.
Ja dostałem mandat. No jak miałem 50 cm od krawężnika, jak stałem, to dostałem mandat.
No. No, także zaparkowałem tak jak się da i jeszcze złożyliśmy z tamtej strony lusterka, a z tej też złożę.
A niech nikogo nie korci.
Po co ma, wiesz, dokładnie, tu już jest i tak szrama.
Idziemy do mnie, idziemy do mnie.
Śmiali się z mojego trumnorowera, a tu patrzcie, jak sobie mieszkają ludzie w Londynie. I nawet solar jest i jest szyberdach, kurde, mini kamperek.
Już jest jakiś czas później. Versa się ładuje na jutro. Dostałem soft, wgrywam najnowszy soft i będzie na polu jutro targała. Grzeję jeszcze kurczaka od Karola. Dzisiaj sobie jeszcze zjem i będziemy szli spać, bo już jest godzina 22, a trzeba wstać o godzinie tam 4:35. Paciorek, siusiu i spać. Dzień dobry. Kolejny dzień z samego rana. Mam jeszcze 10 minut, ale jestem już prawie gotowy. Herbatę sobie zdążyłem zrobić, ale chyba się nie ostudzi. No. Poszukiwania dzisiaj znowu. Na polach. Zaraz jedziemy z Mańkiem. Zrobiła się już godzina 7 i dojeżdżamy na miejsce. Maniek on board! Dojechaliśmy na miejsce i przywitały nas dwa Rafały i jeden duży, drugi mały.
Jeden duży, drugi mały.
I wy jesteście tutaj włodarzami. Dziękuję wam serdecznie za zaproszenie. I przynieśli garść.
Nie ma problemu. Czego?
Chodźcie zobaczyć, no.
A to jeszcze twoje przyniosę tam.
No. Przyniósł garść i to z tego sezonu jest. Tu są takie przedmioty. Zobaczcie na tą fibulę. Jak ona jest nie antropo...
Jak za zwierzęta, jak?
Jak to się nazywało?
Jak to się nazywa te kurde, ja już teraz to... Dobra.
Chodzi o to, że jest tutaj zwierzęca, nie?
Zwierzęta.
Jakaś tam... Archeologii to znają takie nazwy, ale wotywna siekierka,
Wotywna siekierka. Tu fibule.
fibule z tego pola tutaj w ogóle w jakim stanie są. Zobaczcie tego Rzymka. Ja wam z bliska go pokażę, bo on jest po prostu w takim stanie, że to się...
Zobacz tego Celta.
Celcik, konik.
Celt. Anglosaksoński skit.
No.
Jakiś Rzymeczek. Tu denarek, proszę. Tu minimek dla porównania.
O, zgubił się. I tych minimków tutaj wychodzi w pierony.
Ja miałem rekord 36 sztuk.
A zobaczcie ile tutaj. Ile tu jest różności. Aha, ty jeszcze masz w kieszeni te minimki. No, <laughs> rzuć groszem, nie? Minimki. Ja ostatnio jednego w 3 godziny wypociłem na tej Tamizie, a tutaj im się to tak sypie po prostu, że szok, no.
No ja wiem.
Wszystko.
To wtedy To tam tu przyjadę.
Wszystko na tych polach. I macie tutaj w ogóle pola, gdzie jest piasek w Anglii.
Tak, dokładnie tak.
I łazicie z detektorem 3-4 lata.
No, mniej więcej.
No i patrzcie, jakie rezultaty. Wleźliśmy na pole, jesteśmy już na polu i wpadł jeden pens. 1971 rok, nie pokazuję go z bliska. Pierwsza moneta. Znalazłem kawałek ołowiu, który mógł być rysikiem w czasach rzymskich. Mógł to być ten rysik, bądź całkowicie co innego. Pola są ogólnie bardzo czyste. Raz na Raz na, nie wiem, 10 minut jest ładny sygnał. A tak to jest pełno takich mikroskopijnych od takich folijek aluminiowych. Ja z braku sygnałów kopię żelazo i mam jakąś tam podkowę. Trochę mam tego żelaza, później na podsumowaniu wam pokażę. Ale no czekam cały czas na... Mam jednego pensa, ale tego wam nie pokazywałem. Czekam na szlaga. Tu gdzieś został znaleziony ten celt Silver Unit. No i wiecie, liczę. Trochę głębszy sygnał. Podkopiemy go nogą. 14, 15, nie liczę, że to będzie coś bardzo jakiegoś fajnego. I tak będę musiał łopatą podkopać. W tej bryłce jest. Zaraz zobaczymy, co to. Folia aluminiowa. No właśnie. Już myślałem, że mam pół hamerka, ale to jakieś aluminium takie zwinięte. Z tego dołu jest moneta, ale ja ją niestety poznaję. A nie, poznaję 20 pensów współczesne. Trudno się mówi, żyje się dalej. A jak się zaszło jakimś czarnym czymś, zielonym. Głęboki sygnał, prawdopodobnie żelazo, ale kopię dla samego fanu. Słuchajcie, to się okazał kolor. Pewnie jakaś puszka, znając życie. No, lepiej kapsel. <laughs> Rafał do mnie krzyczy stamtąd, żem przyleciał. Dwie różne fibulki wyszły. Dwie różne. Dwa kawałki.
I to tak? 2 metry od siebie?
Tutaj i tutaj, no. No to panie, trzeba wyrzeźbić to miejsce, żeby znaleźć te kolejne kawałki tych samych fibul.
No albo całą.
A tutaj jeszcze masz te dzisiejsze rzeczy?
Tak, tak.
O, jakiś z mebelka.
To jest bardzo fajne.
O, snake buckle, tak?
Nie, to jest łabędź.
Łabędź?
Tak.
Ale masywne to jest.
Łabędź.
A to jest stare?
XVIII, XIX wiek?
Ładne. Mi 20 pi wyszło. Załadowaliśmy się i zmieniamy miejscówkę. Tu tylko dwie fibulki wyszły i tam Rzymek. Podjechaliśmy na kolejne pole. Tak ono wygląda, jest olbrzymie. I <laughs> zmieniłem detektor. I zobaczymy, czy teraz jakieś szczęście przyniesie. Jest w końcu coś, co można pokazać. I to chyba będzie baba na wózku. Baba na wózku? Nawet chyba nie. Moneta z dziurką.
Po co ktoś zrobił dziurkę w tym? Szkoda gadać. Ale ciekawostką jest to, że tu jest lotnisko RAF-u i co chwilę startują jakieś odrzutowce i jest tak głośno fajnie, że jak te helikoptery mnie wkurzają na Wandsworth, tak tutaj te samoloty nie. Patrzcie, jakie kopie dziury. Wstrętny. No co to masz? Pucha?
Nie pokażę ci.
Jak to?
Zakopę to dla pokoleń. Nie dowiesz się.
I niestety tak możemy podsumować nasze dzisiejsze szczęście, nie?
Musisz to sam to odkopać. <laughs> Tak właśnie to zostawię. Ja nie jestem pazerny, niech sobie te dinary leżą.
<laughs> No tak, nasze szczęście można dzisiaj podsumować. Jedziemy do domu pokonani.
Pokonani przez żywioł. Nie tym razem. Może nas
Nie, nie tym razem następnym.
nie udało się dzisiaj zdobyć rzymskiego skarbu.
Maniek wczoraj na Tamizie mówił, jak ja mam kurde parcie, że tam hamery, coś tam.
No miałem, mam parcie cały czas na takie pole, wiesz.
<laughs> No bo to wiesz, człowiek dawno tak jak mówisz, że na Tamizę można kilka razy, a potem na pole jest parcie, żeby iść, nie?
No i dzisiaj, ale pogoda też, no, kurczę, ile mam?
No.
27 stopni? To jest trochę.
27, no.
I duszno jest strasznie.
Dobra. Widzimy się za 2,5 godziny, tak? 2 godziny 36 minut w Londynie.
A następnie skręć w lewo.
Jechaliśmy 70, 80 mil w godzinę zrobiliśmy, a teraz mamy 10 mil i mamy godzinę. I powiem wam, że tak kurde barwnej dzielnicy to jeszcze żeśmy wszystko żeśmy widzieli z Mańkiem.
No.
Ninja tu chodzą, za ręce
I się mężczyźni trzymają.
się, tu się tyle dzieje w tej dzielnicy.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Ale naprawdę, bo mi opowiadali, że są takie dzielnice, że faktycznie tylko muzułmanie są. Ale tu akurat teraz wszędzie jest jakaś taka główniejsza ulica i nie ma tych muzułmanów.
Ale tym bocznym, co żeśmy jechali, to
Ale normalnie jak ninja. Zamaskowani całkowicie. Jak będę takie coś
multikulti tu.
Za 1/10 mili skręć w lewo, a następnie skręć w lewo.
mijał, to wam włączę, bo to nie jest kwestia jakiejś tam, jak pewnie jacyś przeczuleni ludzie powiedzą, jakiś rasista czy coś takiego, ale to jest po prostu, wiecie, taka ciekawość tej inności po prostu.
Skręć w lewo, a następnie
Jestem już przy aucie. Pożegnałem się z Mańkiem i spadam stąd. Godzina drugiej przede mną. Jest prawie że 18, mieliśmy być o 16. I klima. Klima włączona, najzimniejsza trójka i na ryj. 46 minut przede mną, nie ma źle. Dzisiejszy dzień to jest chaos. Po prostu chaos.
Ja nawet nie wiem, czy wam powiedziałem, czy nie powiedziałem, ale przyjechałem na Richmond spotkać się z Karolem i widzę, że jest i jest idealne miejsce, żeby się koło niego zatrzymać. To jest on, tak, Blitz BLI7 i jest rozstawiony z wszystkim, ja cię chrzanie. Ała! Jezu, ostypek. Pan to normalnie debeściak. Gada przez telefon. No nic nie wiem.
<laughs> Jeszcze dobrze, 15 minut dopiero.
Ale na węgorza zarzuciłeś?
Tak.
No to bardzo dobrze.
Ale to jest akurat na kulkę nabrzane, nie?
Na kulkę nabrzane. No i
W ogóle ja wam nie powiedziałem, pan Ocek przyjechał.
dzień dobry, witajcie serdecznie.
I coś tam się zaczyna dziać.
Piękne, piękne ważki latają.
No to jest tylko hałas, nie?
Niestety, no. Wszystko tutaj jest, ale miejsce fajne. I jeszcze Karol mówi, że tu woda schodzi, można poszukać.
Tutaj jeszcze coś znajdziemy jutro na pewno.
<laughs> Oby. Tu mam takie piękne listki. Tu jest taki widok, ale na razie zasłaniam. Na razie zasłaniam, bo idę się kąpać, bo jestem taki, kurde, wiecie, po tych 5 godzinach w tym polu tam rzymskim, rzymsko-katolickim. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, idziemy się kąpać. Karol pilnuje ryb, a ja tu mam idealne miejsce, żeby pomyć wam fanty. O, bo są przepiękne takie. Ale maciora. Ale maciora. A ja się włączyłem po to, żeby pokazać wam podsumowanie. Pole, to dziadostwo całe. Raz, dwa, trzy monety. Raz, dwa guziki. Jakieś tam pierdoły. To widzieliście. Tamiza. Tamiza, godne uwagi. No jest trochę tych pierdół, ale godne uwagi jest tylko ten jegomość. I zaraz go będziemy próbowali zidentyfikować. Nawet wam... A, to sobie miałem paznokcie obciąć. <laughs> No ale tak poza tym to nie ma tutaj na czym zawiesić oka. Jest statek. Udało mi się zidentyfikować tego tokena po tym napisie tutaj X1111D.G. I widać tutaj tego jegomościa. No i macie teraz w pięknej okazałości tego francuskiego tokena. Wszystkie dane macie. No mój jest trochę zjechany, ale byłby piękny. Byłby piękny i finalnie był, wiecie, bras. Przecudny, taki złotawy. A tak, no widzicie, no tak jest zjechane to trochę. 2 dni szarpaniny z tymi wszystkimi sygnałami, kopanie tego i taki wycieruch jeden wyszedł. No przynajmniej mam nadzieję, że się podobało, jak oglądaliście tą walkę. Tyle z mojej strony, ja muszę wypocząć trochę. Trzymajcie się, cześć.